Hejka widzowie. Pewnie już o mnie bardzo dawno zapomnieliście, ponieważ ostatni filmik, który tu wstawiłam, to był rok temu. I mam tylko dwa filmiki na kanale. Jeden mi się wstawiał, ale to było w październiku i wiecie, ja po prostu nie wstawiam nie przez to, że nie mam czasu, ponieważ mam dużo czasu, lubię nagrywać, nie przeszkadza mi montowanie, tylko chodzi o to, że te filmy mi się wstawiają z dwadzieścia godzin, ja nie wiem dlaczego, ale po prostu to tak długo się ładuje. Ale stwierdziłam, że chcę do tego wrócić, ale za chwilę wam wszystko zaktualizuję. To mamy teraz Elpar, Wizja i Mika. Wizję pamiętacie, Mikę pewnie też, ale Wizja teraz w tej chwili nie chodzi pod siodłem już od kilku miesięcy, ale to chodzi o to, że ona ma zawsze taki okres, że ona w ogóle nie idzie, więc nagram wam tutaj wszystko i będziecie mogli zobaczyć, jak ten koń chodzi, jak ja teraz jeżdżę, jak teraz wszystko wygląda, więc no. Wiem, że już będziecie mieli dość mojego gadania, ale stwierdziłam, że ja tak się nadaję na ten YouTube, ponieważ ja po prostu nie mogę przestać gadać. Ale idziemy przez sprężynkę i wam już wszystko pokazuję. Dobra, tu są koniki na padoku. Akurat poszli sobie gdzieś. Tam była Miczka i... Ej, ale słuchajcie, jest marzec i już jest tak ciepło, że jestem w samej bluzie. Loti, nie! Jezu, gdzie ona idzie? I w sumie... I w sumie weźmiemy sobie fiśkę, coś z nią porobimy. Tutaj możecie zobaczyć, jaka jest miłość. Ogólnie Elpar chodzi w derce, ale jest po prostu tak ciepło, że w derce się trochę spocił, więc chwilę ma czasu na golasa. A Fiśka... Fiśka ogólnie nie miała... Dobra, chodź już. Nie zaczepiaj go. <laughs> Albo niech on ciebie nie zaczepia. Jezu, Elpar, ale zostaw ją, bo on wie, że ona go kopnie. Wiza ogólnie nie miała żadnych problemów zdrowotnych, ale ma tutaj dupkę ogoloną, bo miała tutaj jakiś steryd wszczykiwany w zad. I to już, kurde, w, jakoś w listopadzie, a nadal to nie odrosło i to tak dziwnie mega wygląda. Ale chodźmy czyścić konika. Ona... Jezus! Zostaw go! Przesadzasz! Jezu, ona po prostu... U niej jest taki love-hate relationship i ona po prostu... Dobra, Elpar, ale ty odejdź, ja ciebie tu nie chcę. A co ty tu masz? To wygląda jakby miała gulę, ona po prostu tak wyrosła. Wyrosło śmiesznie. Ale dobra. Żeby ten film nie był czterdzieści minut, to ja sobie ją wyczyszczę i do was wrócę. Nie tak zneglektowałam te ogony, że one się zrobiły takie masakryczne i nie wiem, jakoś dwa tygodnie temu powiedziałam, że się biorę za nie. Umyłam je, kurde, maska do włosów, szampon, wszystko, żeby się dało je w ogóle rozczesać, ale u niej jest najgorzej, ponieważ ona ma taką gęstą, że ciągle jej się to plącze i przez to, że ona ma tutaj takie odrosty, jak widzicie, to nie da się to jakby w warkoczyku załapać i to jej się ciągle rozwala. Super!
Hop! Super! Super! Ja wam mówię, ten koń naprawdę dobrze skacze. Bo każdy ją zawsze mówi, że o nie, ona jest gruba, ona nie będzie dobrze skakała. Jedź! Jezu, dobry koń! Dobra, bo to było zła odległość. Super! Super! Tak, bo się nie... Jezusie. Popraw. Dobry. Bo ja w odległości jestem średnia. O Jezu, ale krótko. Ja tutaj się bardziej nabiegam niż ten koń. Super! No ale gdzie tu jest tempo? Super! Pięknie! Dobra, dam trochę wyżej, jak ładnie skoczy, to już skończymy. Okej, dobra, szacun. Jeszcze raz, nie pasowało. Dobry koń. Lepiej, żeby ona ominęła, ominęła, niż żeby źle skoczyła i sobie coś zrobiła. Super! Dobra, możemy już to zakończyć. Dobra, ja jestem w domu i ja już jestem przygotowana. Już jest chyba dwadzieścia po piętnastej. Na szesnastą mam trening. Dobra, mam breczesy z Horze. Ja tylko ubieram z Horze. A jakąś koszulkę po prostu. Nie jeździecka, bo ja nie jeżdżę w jeździeckich, nie stać mnie na to. A na to założę, na to założę ten. Mam taką kurtkę, taką mega cienką i jak będzie mi ciepło, to sobie ją ściągnę. No, ja idę do stajni. Ogólnie w tym czasie sobie posiedziałam w słoneczku. Co zrobiłam? Wjechałam przyczepą. Czyli nie ja, ale wjechaliśmy przyczepą na padok i zjadłam sobie pierogi przed chwilą, więc... Więc no. I ja idę do stajni. Coś poszukuję konia. I, i no, więc dzisiaj będę jeździć z trenerem i też ten... Spróbujemy Elpara do przyczepy władować, bo on nie chce mi wejść. Więc zobaczymy, jak będzie. Tu mamy nasz sprzęt przygotowany i idziemy po konika. Dobra, mam dwadzieścia minut na uszykowanie tego konia. A zobaczcie, w jakim ten koń jest stanie. Jezu, Elpar. Wyglądasz po prostu masakrycznie, więc ja muszę to szybko ogarnąć i od razu go osiodłam i wrócę do was, jak już będziemy gotowi. Jeżeli wasz koń jest taki brudny jak mój, to jest taki specjalny sposób. Namoczcie sobie ściereczkę Jakby co, to, to nie jest mój pomysł, to jest od TikToka, więc jakby co, to nie dziękujcie, ale i patrzcie, ten brud schodzi. Nie, że schodzi, ale nie widać go. I wtedy, wiecie, jak macie taką szczotkę włochatą i czyścisz konia i ten brud ciągle wychodzi, to patrzcie, no rozciereczka jest obrzydliwa, ale widzicie? Już patrzcie różnicę, co nie? Już koń się trochę robi czystszy. Patrzcie teraz, jak elegancko. Dobra, ja to muszę ogarnąć. Ogólnie jest piętnasta pięćdziesiąt, więc mamy jeszcze dziesięć minut, a ja już konika wyczyściłam i zaczynam siodłać. Jezu, zatkało mi się. Ładny jest mega ten czaprak. Tylko że niestety ja właśnie jeszcze z podkładką i musiałam ściągnąć to futerko. Jak mówię, jestem przed czasem, więc sobie od razu sprzęt trochę wyczyszczę i oficerki, bo no, jest stan krytyczny, co nie? Może siodła nie aż tak, ale oficerek bardzo. Dobra, to my z Elparem już się stępujemy i też uszanujcie to, że musiałam wyciszyć kilka, kilka tych filmików, znaczy większość, po prostu żeby uszanować to, co nie? I my się stępujemy. Jak widać, on jest trochę za pionem i on właśnie ma taki nawyk w tym stępie, że albo właśnie się czepie głową, albo jest za pionem, ale jak możecie zobaczyć pod koniec treningu, to już fajnie się ogarnął. Tutaj już mamy pierwszy kłus, tutaj jest trochę luźniejsza wodza. Ja pierwszy kłus zawsze pozwalam mu iść na żyrafę, ponieważ ja go nie zabiorę, nie zbiorę go na pierwszy kłus. I on sobie tak się ogarnia, on dopiero fajnie mi tak naprawdę chodzi po galopie pierwszym, więc tutaj po prostu się rozprężamy.
Mówię, dobry jesteś jeździec, bo czujesz, nie? Bo jesteś czujna na to, co się dzieje pod tobą i tak dalej.
Możecie też zobaczyć, że na ten pierwszy kłus on czasem obniży tą głowę, ale tak jakby wchodzi i wychodzi z tego kontaktu. Więc no tutaj się kłusujemy, po prostu mam długi dla Was odcinek tego kłusu. Jak widać, tutaj ładnie mi się zebrał, ale później wyszedł z tego kontaktu, ale to na luzie, ten pierwszy kłus, nic nie wymagamy za bardzo od niego. I tutaj jest wstęp, znowu widać, on z tą głową, ale no jest to wszystko prze-, do przepracowania. A tutaj chyba jest zakłusowanie z tego, co widzę. On przy zakłusowaniach trochę tą głowę bierze w górze, tak jak tutaj, i kompletnie wychodzi z kontaktu, ale później też możecie zobaczyć, że my to też przepracowaliśmy.
I wam też powiem, i tak już bardzo dużo przepracowaliśmy z Elparem, ponieważ też była, był czas, dość długi czas, że jak była nabierana wodza, to koń po prostu cało chodził spięty. Może i była głowa w dół, ale kompletnie wykrok był niefajny. Ale wam mówię, po jednym masażu od fizjo już się kompletnie zrobił inny koń i możecie zobaczyć, że ma y, dość fajny ten ruch teraz, że się wkracza pod sobą. Tutaj zrobiłam ósemkę, trochę skróciłam. No i w sumie jadę i za chwilę pewnie będzie zagalopowanie. Tego dnia galop mi taki średni poszedł, tylko zrobiliśmy dosłownie jedno kółko, bo ja mam taki nawyk, że na nim w galopie ja się spinam i przez to ja napinam wodzę, bo ja się boję, że on mi się wywali, ponieważ on nie ma za bardzo równowagi. Tutaj było przejście do stępa, no bo on za bardzo nie ma równowagi i ja się spinam i przez to mu jest też ciężej wjechać w zakręt. I tutaj też się zdziwiłam tego dnia, że on właśnie mi zagalopował na lewą nogę, na prawo, bo on zawsze na dobrą galopuje. Ale później to y, poprawiliśmy i no. A tutaj tyłem na lewą nogę zagalopował, a przodem zmienił sobie, więc to poprawiliśmy. No akurat tego dnia nie ćwiczyliśmy dużo w galopie, ale właśnie będziemy ćwiczyć, więc no wszystko z nim jest do przepracowania, szczególnie w tym galopie, ponieważ on nie ma równowagi i też z mojej strony, ponieważ ja się spinam i no wiemy, nad czym mamy pracować. A tutaj mi nóżkę zmienił, bo no wam mówię, ja się spinam, ja próbuję tego konia jakby na siebie wziąć, ale to mu nie pomaga w równowadze i po prostu w galopie nie możemy się za bardzo dogadać. A potem tutaj na lewą nogę lepiej mu to szło. U niego to zależy, raz jest lepiej na lewo, raz na prawo. Tego dnia było lepiej na lewo, ale wiecie. I tutaj zagalopowałam od nowa. Ale najważniejsze było to, że właśnie mi nie zmienił tej nogi, co nie? Tutaj sobie już jechałam takiego krzyżaczka. Chyba pierwszy raz albo drugi raz skacze właśnie taki wolno stojący, więc się cieszę, że on po prostu jechał na tą przeszkodę. Tutaj chyba lekko puknął, ale właśnie później to ogarnęliśmy. Poszłam na prawą stronę i też zrobiłam tą przeszkodę i zaczął już fajnie okrągle skakać, więc tego się bardzo cieszę.
Do pusta. I nie, nie. Dobrze, dobrze, dobrze. I wypuszczaj. Tu do nie? Bo teraz trochę, o, pa, teraz ty wypuściłaś go.
Mhm.
A tam ty go trzymałaś. No. Zabrakło odpuszczenia. Koń tylko i wyłącznie przyjdzie do nas w momencie, kiedy odpuścimy.
A potem pojechałam jeszcze raz na lewo tego krzyżaczka. No ładnie sobie poradził przez to, że się potknął, ale no jak mówię, dobrze sobie wyratował to.
A to, że on na tym etapie wyskoczy szybciej, później.
O.
Zobacz, pochwal go.
No. Super.
Bo zobacz teraz te skoki.
No widać, że tutaj już zaczął mi trochę ciała używać i się tak bardziej zaokrąglony był. No i całkiem przyjemnie było, więc się cieszymy. Przejście do stępa. Ogólnie spoko, tylko z nim on jakby przechodzi do stępa i idzie kompletnie stój, więc tutaj musiałam go trochę wypchać, no i nawet spoko było. A tutaj się stępujemy, możecie zobaczyć, że on jest za pionem nadal i on tak, on właśnie tak robi, ale za chwilę zobaczycie, że później się rozluźnił i się troszkę ogarnął. Dobra. Dobra widzowie, my już jesteśmy po treningu, po treningu. Nóżki są schłodzone i dereczka ubrana. Teraz tylko mu będę nogi wcierała yy, na szybko żelem chłodzącym. Ale naprawdę było dzisiaj fajnie. Za chwilę wam wszystko opowiem. Tak. Ale ja go muszę szybko ogarnąć i go będziemy do przyczepy próbować władować, co? Naprawdę wam mówię, z tą przyczepą myśleliśmy, że już go nie załadujemy, bo już tam godzinę z nim próbowaliśmy, ale w końcu wszedł i naprawdę już mieliśmy takie zwątpienia, ale się cieszymy, że wszedł i będziemy to dalej ćwiczyć. Więc się cieszymy, że w końcu się udało, bo już tyle miesięcy próbujemy.
Dobre koń.
Super! Wow!
Pięknie.
Wow!
Jesteś ekstra, tylko nie zgnieć.
Jesteś wspaniałym koniem.
Dobra, słuchajcie, wam w skrócie powiem. Ja już koniki ogarniam na, na noc i wrócę do domu i wam wszystko opowiem. Jak widać, trochę nam to długo zajęło, ale opowiem wam w domu, bo mam pięć procent, więc no. Dobra, już jestem Maja z przyszłości, ale właśnie trening był fajny, sobie popracowaliśmy tego, co mieliśmy. Już wam w sumie wszystko tam opowiedziałam. I z przyczepą to z Elparem zawsze było tak, że on... Próbowaliśmy go przekupić smaczkami, ale on nie jest jakimś tam za smaczkami, bo na przykład Wizja ma traumę od przyczepy, a piętnaście minut i ona już weszła za marchewką, co nie? Ale Elpar nie jest aż taki za jedzeniem. I go namawialiśmy, tam trener brał jakby kopyta mu na ten, ten. No ja też mu to, to robiłam, ale wiecie, w trzy osoby jest inaczej. I potem ja z mamą z tymi lążami tam na krzyż, ale końcowo wszedł, bo on za bardzo nie chciał. I nie, że się bał, ale po prostu on po prostu nie chciał. I on po prostu stał i potem on się wycofał i my już mówimy, Jezus Maria, ten koń już nie wejdzie, bo już się robiło ciemno. A potem po prostu jakby się wycofał kompletnie z tej pozycji, w której był i potem on tak z biegu sobie wszedł normalnie. I drugi raz też wszedł bez robienia niczego. Więc dzisiaj może spróbuję też to zrobić i zobaczymy, co się uda. Dzisiaj koniki mają wolne, no bo wczoraj ładnie zapracował, jeszcze chodził cztery dni z rzędu, więc zasługuje na wolne. I no, więc dziękuję Was za oglądanie i mam nadzieję, że będziemy się za niedługo widzieć.